Ryszard Kalisz bezpartyjny? No jak pan się z tym czuje? Całe prawie życie partyjne.
Ja się czuję dobrze, ale jeżeli pan pozwoli, na początku chciałbym serdecznie podziękować wszystkim moim koleżankom i kolegom z S L D, z Sojuszu Lewicy Demokratycznej i tym z Warszawy, z kierownictwa, i Leszkowi Millerowi, i Joannie Senyszyn, i Grzegorzowi Napieralskiemu, i wszystkim innym członkom zarządu, kierownictwa, i w Warszawie moim kolegom Sebastianowi Wierzbickiemu i wszystkim innym w dzielnicach, i na Mazowszu wszystkim moim kolegom i koleżankom przede wszystkim, i w całej Polsce, w wszystkich województwach za czternaście lat współpracy.
Mhm.
Dziękuję wam bardzo. Będę was wszystkich trzymał w moim sercu. Miałem wiele wspaniałych, miłych chwil, szczególnie wtedy, kiedy byłem u was w Sulechowie, w Lipsku, Lipsko na Mazowszu.
Mm, zrozumiałem od razu.
W Sulechowie, w Lipsku, w wielu in-, na Śląsku, na Pomorzu, w wielu innych miejscowościach. Dziękuję wam bardzo. Jest mi przykro, że decyzją sądu partyjnego na wniosek zarządu tak się stało. Pamiętajcie, że zawsze na mnie możecie liczyć.
Ale może oni mieli po prostu odrobinkę racji. Nie przyszło to panu do głowy, że, że może tak być, że jak już trzecia osoba, wie pan, jak zna tę pan anegdotkę, pierwsza osoba mówi, że piłeś, zlekceważ, druga uśmiechnie się, po, jak trzecia ci to mówi do domu, połóż się do łóżka.
Ja znam pański pogląd, że pan w tym poglądzie wyraża e, zdanie, że Polska musi być podzielona trybalistycznie, czyli plemiennie, na kilka wodzowskich partii politycznych i każdy, kto chce działać w polityce, musi się temu systemowi przyporządkować. No więc ja się z tym nie zgadzam. Jeżeli ktoś uważa, tak jak pan redaktor, to oczywiście być może oni mieli trochę racji.
Jego mocodawcy z S L D.
<laughs> To oczywiście oni mogli mieć, ci, którzy doprowadzili do mojego wyrzucenia z S L D, może mieli rację. Ale ta sytuacja doprowadziła do tego, że dzisiaj w Polsce mamy do czynienia z całkowitą dychotomią. Nie ma żadnego przełożenia pomiędzy klasą polityczną, politykami, tymi aparatowymi partiami, a obywatelami z ich autentycznymi potrzebami, z ich autentycznymi roszczeniami też, z ich autentycznymi e, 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 poglądami, wartościami i tak dalej. Po prostu to się rozjechało. Dzisiaj ludzie w Polsce, tak naprawdę ci, co jeszcze się godzą na system trybalistyczny, tribu to po łacinie plemię, czyli trybalistyczny plemienny, pan to wie, widzę. To się cieszę.
Zdawałem maturę jeszcze w dobrej perelowskiej szkole i miałem łacinę.
<laughs> A widzi pan, to dobrze. I wie pan, i to jest tak, że jedni głosują na, na, na PiS, bo są, jak to mówił mój poprzednik w tej grupie posmoleńskiej, Jedni głosują na Platformę, bo się boją, że PiS dojdzie do władzy. Drudzy w ogóle sami nie wiedzą, bo już nie lubią Platformy, ale z drugiej strony nie mają za kogo zagłosować. Wszystko jest takie, powiedziałbym, poza czymś autentycznym. Czyli poza...
A dlatego współpracuje pan z Aleksandrem Kwaśniewskim, który się nadaje do, do, do roli wyraziciela zwykłych Polaków naprawdę gorzej od pana.
Ja, ja, pa...
Pana Złoty Jaguar to przy tym, czym, o czym myśli Aleksander Kwaśniewski, to mały Miki.
Panie redaktorze, no widzi pan, pan znowu... No dobra, pan się teraz posługuje schematami. Po pierwsze, nie mam złotego Jaguara.
No właśnie.
Już czternaście miesięcy. Także proszę...
To symbol. Dobra, wycofuję się z Jaguara.
Dobra, proszę iść. Po drugie, to, że nawet jeżdżę złotym Jaguarem, mhm.
Po drugie, Kwaśniewski jest zwykłym człowiekiem, jakich miliony.
wie pan, to właśnie to, że ja tego Jaguara kupiłem, to właśnie między innymi po to, żeby prowokować o ludzi o takich poglądach jak pan, żeby pokazać, że nie zawsze życie musi być szare, takie garniturowe, burę, że można mieć trochę fantazji również w codziennym życiu i że jeżeli nie będzie...
Ja, ja, ja całkowicie pana popieram.
Ale wie pan, co, tam, co tę fantazję powoduje? Że człowiek ma po prostu możliwości szerszego spojrzenia, że nie jest stłoczony w schemat, w schemat taki, że jak mu się nakazuje i wódz partyjny mu mówi, masz głosować tak jak chcesz, niech pan spojrzy na ten Sejm. Ile tam jest bezwolnych posłów, którzy głosują tak, jak chce wąskie kierownictwo partyjne. I wie pan, ja po prostu chcę to zmienić. I oczywiście, że ludzie o pańskich poglądach, o poglądach Leszka Millera, który powiedział, że nie ma możliwości, żeby w Polsce istniała partia, która nie jest wodzowska, e, e, będą zawsze mnie krytykowali. Ale ja zawsze, drogi panie redaktorze, będę taki, jaki jestem, będę takich ludzi jak pan trochę prowokował, żebyście się pośmiali, mieli trochę dystansu, nie tylko szyderstwa. <laughs>
Kochany panie Ryszardzie, ja w pełni łykam jak gęś kluski wszystkie te obelgi, bo one są bardzo zgrabnie sformułowane, tylko że ja nie atakowałem Złotego Jaguara, atakowałem pana pogląd, że nie chce pan tych partii wodzowskich, bo chce pan się zbliżyć do takich no, zwykłych Polaków, wyrażać te aspiracje społeczne zwykłych ludzi. No wybaczy pan, ale Ryszard Kalisz, Aleksander Kwaśniewski nie są w moim odczuciu najlepszymi twarzami tych Polaków, którzy rozumieją zwykłych Polaków.
No i dobrze. No i widzi pan, pan trochę, pan trochę...
Nie, jesteście z bardzo wysokiej półki.
Ta, to prawda. Przecież ja nie będę z panem ukrywał. Ja jestem osobą, która dzięki mojej pracy adwokackiej już przed wielu laty jest osobą zamożną. Nie będę przecież mówił, że tak nie jest. Jestem osobą, która mieści się w jakimś e, e, grupie takiej elitarnej Warszawy, tym bardziej Polski pewnie i tak dalej. Co do tego nie ukrywam. Ale to nie znaczy, Że ja w sobie, jako polityk, nie mam obowiązku i nie czuję tego obowiązku tworzenia mechanizmu porozumienia się z ludźmi, którzy są ludźmi, jak pan to określił, normalnymi. Ja też się czuję normalny. Wie pan, ja naprawdę rozmawiałem wczoraj, widziałem, rozmawiałem z, ze sprzątaczkami na co dzień. Rozmawiam z ludźmi na ulicy.
Wczoraj jedna pana ucałowała.
No widzi pan jak, widzi pan jak to mnie takie dziewczyny kochają.
Złapał to Super Express.
Powiem panu więcej. Ja znam nawet bezdomnych w Warszawie, którzy kiedyś bardzo miło było, jak e, nawet przed krakowskim przedmieściem powiedzieli tamtym osobom, ty tutaj na Ryszarda, wy nic, bo to nasz człowiek. Także wie pan, to jest tak. Ludzie się oczywiście dziwią, kiedy ja sam robię zakupy z wózkiem w sklepie, w supermarkecie. Ja to robię. Ja normalnie żyję. Niech pan mi wierzy. I, i to, że, że ja jestem jakimś tam osobą, której coś się udało, prawda, w życiu, nie znaczy, że ja nie mogę mieć potrzeby tworzenia mechanizmów, autentycznych mechanizmów efektywnych realizowania interesów tych zwykłych właśnie ludzi, tych w Wałbrzychu robotników, tych ludzi mieszkających na e, Warmii i Mazurach, gdzie jest największe bezrobocie z powodów e, na tych obszarach po P G R-owskich, tych ludzi pracujących, bardzo cenię sobie dziewczyny, kobiety pracujące jako te, w tych wszystkich supermarketach w niedzielę, soboty i tak dalej. Rozmawiam z nimi. Jestem z nimi na co dzień. Wie pan, bo to jest taka właśnie, to jest taka etykieta, którą pan tutaj, wie pan, to właśnie Miller to lubi. Mówi celebryta. Teraz oni mnie z S L D, ci, którzy chcieli mnie wyrzucać, wąska grupa, od razu mówię, tak jak pan mówi, celebryta. Oni oczywiście zazdroszczą, bo oni chcieliby mieć coś takiego jak ja. Wie pan, i to od razu ma mnie poniżać, że jeżeli ja dzisiaj u pana jestem w programie, to ja robię coś bardzo złego, bo występuję w mediach. A, no, no, no wie pan, no jakaś zupełna paranoja. I, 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 i dlatego ja polemizuję z tego rodzaju poglądami. Wie pan, oczywiście bzdurnymi często, wie pan, na przykład wczoraj komentator Chwedoruk mówił, że ja pojechałem gdzieś do Jeleniej Góry i była gnojówka nie na mnie, tylko na szefa wtedy wojewódzkiego. On nie chciał tam podejść, to ja podszedłem, rozmawiałem z tym facetem. Wie pan, jak ja słyszę te wszystkie opinie ludzi mi nieżyczliwych e, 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 z różnych powodów, z różnych powodów, bo wie pan, jak się tyle lat funkcjonuje w sferze publicznej, jak pan to określił, w sferze podejmowania decyzji, określania swoich poglądów, no to siłą rzeczy I są ludzie, którzy się ze mną zgadzają i na szczęście takich jest bardzo dużo. I właśnie wśród tych normalnych, jak pan to określił, takich jest mnóstwo. Pan wie, ile ja od nich dostałem sympatii dzisiaj rano również, jak jechałem, wczoraj. Niech pan mi wierzy, słownie nikt z takich normalnych ludzi, jak pan to określa, byłem jeszcze wczoraj na myjni, w sklepie właśnie, nikt, nikt nie powiedział, panie Ryszardzie, my popieramy tamtych. Panie Ryszardzie, jesteśmy z panem. Panie Ryszardzie, proszę pamiętać, my zawsze za panem. No i wie pan, no, no i, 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 i ja się daję proste pytanie.
I, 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 i.
Czy wyrazicielem tych normalnych ludzi, jak to pan określił, jest, jest redaktor Wróbel? Czy oni sami? Jak ze mną rozmawiają?
Z całą pewnością oni sami, jak z panem rozmawiają, ja rozumiem, że będą mieli okazję zagłosować na pana w wyborach do Europarlamentu, czyli jak to będzie.
Nie, nie, jeszcze nie wiem tego. Mamy, ja będę, ja tu tłumaczyłem wczoraj moim koleżankom i kolegom, zresztą jednemu z, w sądzie, w składzie sądu był, był jeden z bliskich współpracowników Grzegorza Napieralskiego. Wie pan, e, <laughs> no tak, to widzi pan, no.
Mhm. To za czasy. Mhm.
Prawda? No właśnie. <laughs> Także tłumaczyłem właśnie, że ja po pierwsze do wyborów do Europarlamentu jest jeszcze rok i dwa miesiące, bo to dopiero maj dwa tysiące czternastego i wszystko się może zdarzyć. Po drugie, ja nie podjąłem żadnych działań. Poza wymienieniem mojego nazwiska z Europą Plus, żadnych działań faktycznych. Wie pan.
Ale, ale faktycznie nie jest pan już w S L D, a gdzieś pan jednak być musi. Bo wie pan, że sam...
A tu pan się myli. Muszę panu powiedzieć, że stan bezpartyjności jest dla mnie stanem, wie pan, no, no wyśmienitym. Niech pan mi wierzy. Jadę sobie dzisiaj do pana i myśli, jak to miło jest być bezpartyjnym. I, i nie zamierzam.
No, ale kiedy nadchodzą wybory, to miło jednak być wystawionym przez jakąś dużą strukturę popierającą pana na dobrym miejscu. No nie? To jest abecadło polityki.
No, a nie wyda się panu najlepiej, że być może, mając na uwadze to wszystko, co ja w tej chwili powiedziałem, założyć swoją własną strukturę?
No, to, <laughs> no, aż mnie zatkało.
No widzi pan? Czy pan myśli, że do tych, do tych wodzowskich partii trzeba się ciągle przyczepiać i być w nich?
Ale wie pan, ile to roboty z tym, no. No tak, ale...
Czy nie, czy nie zgodnie z tą moją koncepcją przedstawić propozycję czegoś zupełnie innego, oryginalnego na polskim, na polskiej scenie politycznej?
Polska Partia Mężczyzn.
No to pan żartuje. No panie redaktorze, ja naprawdę pana bardzo wysoko cenię.
To byłoby oryginalne.
Nie zawsze się z panem zgadzając, a pan wie, że mam szacunek dla każdego człowieka, nawet do takiego, który ma odmienne poglądy od moich. Dla, dla pana mam szacunek dla pańskich dokonań. Także proszę pana o, o taką większą, że tak powiem, możliwość, wie pan, e, e, analizy tej całej sytuacji, szerszą.
No ale mamy jednak dużą partię lewicową, <laughs> która właśnie pana pożegnała. Mamy partię ni, ni to liberalną, ni to lewicową, czyli Ruch Palikota. Mamy Aleksandra Kwaśniewskiego, który, no to tylko już pan może powiedzieć, jakie on ma mm, poglądy <laughs> polityczne.
Bo jest to kot Sfinks o wielu obliczach. I, i, I mamy ogromną partię konserwatywno-liberalną, jaką jest P O. Gdzie tu jeszcze jest miejsce na, na coś jeszcze? Widzi pan, gdzie są P J N-owcy, gdzie są koledzy Solidarnej Polski.
Ale przecież, nie, ale panie redaktorze, i, i tu proszę, i tu proszę się skoncentrować. Pan mówi o wartościach ideowych niezwykle istotne. Mhm. Ale dzisiaj w Polsce te wartości ideowe, kryzys wartości ideowych jest przejawem kryzysu zorganizowania struktury partyjno-politycznej. I dlatego moja propozycja, ona nie dotyczy tej, znaczy ona będzie dotyczyła w konsekwencji sfery ideowej, ale również sfery ukształtowania systemu partyjnego. Ukształtowania systemu partyjnego. Krótko mówiąc, ja uważam, że nie musi być w Polsce, tak jak pan to uważał jakieś trzy tygodnie temu i przedstawił to publicznie, partia wodzowska, taka silnie scentralizowana, aparatowa. Można oddzielić aparat partyjny od działalności politycznej, że w partii, w partii tej przyszłej być może jest aparat partyjny, który jest opłacany, natomiast on nie może startować w wyborach powszechnych i wokół są politycy, którzy startują w wyborach powszechnych, przez to nie mamy
Czyli menadżerowie z jednej strony, a taki ruch społeczny z drugiej.
coś w tym rodzaju, nie mamy tej dominacji aparatu, gdzie dzisiaj mamy dominację aparatu nad całymi finansami partii i nad listami wyborczymi, przez to aparat siebie wystawia na dwóch pierwszych miejscach na liście, przez to w parlamencie mamy co do zasady członków aparatu, przez to nie mamy debaty merytorycznej, tylko debatę wizerunkową, kto kogo do ziemi. I ludzie mówią, no o czym oni gadają, oni tylko siebie atakują. No ale dlaczego mają siebie nie atakować, jak oni jak, niejako mają taką osobowość i tak zostali ukształtowani? I ja po prostu chcę w tych kategoriach pójść. Dużo bardziej, powiedziałbym, ten system uspołecznić, e, stworzyć, od razu mówię, bo teoretycy politologiczni, czytający filozofię polityczną, powiedzą, że nie przedstawiam do końca takiej definicji, jak ona dzisiaj występuje. Ale nie przychodzi mi lepsza nazwa, coś w rodzaju takiego systemu polityczno-partyjnego, demokracji partycypacyjnej. Ona jest, mówię, odkładam w kategoriach takich bardzo lewicowych to pojęcie, bardziej mi chodzi o strukturę państwa. I, i wie pan, i, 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 i tak jak powiedziałem, jeszcze w czerwcu przygotowuję moje, ja, przepraszam, widzi pan, pan mnie, pan ze swoją wielką, właśnie ze swoją wielką, że tak powiem, taką przenikliwością i wzrokiem.
W lipcu pan powiedział, a nie w czerwcu.
I jeszcze w kwietniu, czyli w tym miesiącu, ogłoszę moje plany polityczne i ogłoszę wszystko to, co chcę robić.
To nie ja, to lampka, która wskazuje, że musimy kończyć, tak przenikliwie patrzy. Ale to pan wpadnie wtedy tutaj i wszystko przedstawi, dobrze?
Nie, no najpierw to zrobię na konferencji z moimi współpracownikami, a później zawsze przyjmę od pana zaproszenie, bo pan wie, że trzeba, ja mam wielki szacunek, podobnie jak pan, dla ludzi, którzy nie zawsze wzajemnie się z nami zgadzają.
Dobra. Ryszard Kalisz, wykluczony z S L D, budujący coś, o czym jeszcze usłyszymy. A teraz informacje Radia Tok F M. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Premiery, nowości oraz